W czterdziestym szóstym odcinku naszej wyprawy N C pięćset robimy nieco spokojniejszy dzień. Jedziemy na kolejny nocleg do Sands Caravan and Camping. Po intensywnych dniach pełnych zwiedzania wodospadów i niesamowitych widoków przyszedł czas na regenerację. Kemping w Sands to idealne miejsce na chwilę wytchnienia z pięknym otoczeniem, spokojem i komfortem. Jak było? Zobaczycie w tym odcinku. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Pamiętaj, zostaw subskrypcję, komentarz, jakiś ślad po sobie. Pojawiam się i znikam w podróży N C pięćset dwa tysiące dwadzieścia pięć. Oczywiście, słuchajcie, po drodze zatrzymywaliśmy się w różnych ciekawych miejscach, e, których na tej trasie jest naprawdę dużo. E, no i generalnie w niektórych miejscach była możliwość zostawienia naklejki. Naklejki pojawiam się i znikam. Któż wie, może kiedyś znowu tam wrócimy i zobaczymy, czy ta naklejka jest.
Słuchajcie, kolejne miejsce, w którym jest naklejka. Pojawiam się i znikam. Kolejne miejsce. W takim oto miejscu. Link gdzieś tam będzie pewnie. A my lecimy dalej. A to tak kurczę.
I co, idziemy na mostek?
A tam jest mostek.
No przejeżdżaliśmy.
Przejeżdżaliśmy my. A my mamy gdzieś naszą highlandzką krowę, misiek?
Moja na kocu z psem siedzi.
Mamy.
Tutaj
Mamy, na masce siedzi.
na masce jest?
No.
A ja kurtki nie wziąłem, matko kochana. O, tu można zejść. Z jednej i z drugiej strony. Ale to chodźcie może z tamtej, nie? Grażyna to jak kozica. Matko kochana. Będziesz w filmie na YouTubie. Z tyłeczkiem tak. Żartuję. Grażyna jak kozica górska.
No taki trening robiła przed Szkocją, a na Szkocji zrobiła trening.
Celebryta. Nie mów nic, bo nagrywałem. No zobacz. No.
Nie mogę na
Tak się nagadała ta Grażynka. Ta Grażynka, ta Grażynka, tak kochana.
Co? Nie, chodziło, że...
No. Ładnie.
Cisza na planie?
Inverve. Ej. Chińczyki znowu <laughs>
Wkładają na sekundę?
A Łukasz pójdzie zobaczyć. To miejsce takie, o pyk. Musi być.
Na skałkę
No, możemy się podelektować. Jakie tam wysokie te góry, kurczę, z tamtej strony są.
To takie tam z tyłu, co nie?
Słuchajcie, jesteśmy na kempingu Sands.
Caravan Park. E, powiem Wam, że wylądowaliśmy w takich camping podach. No bo powiem Wam, że no dzisiaj ten box, o, zrezygnowaliśmy z ten boxa z jednego względu, a ze względu na pogodę, jaką mieliśmy przez ostatnie dni. E, I to było najlepsze rozwiązanie. E, chcąc odpocząć i zregenerować siły przed jutrzejszym e, dniem, e, jakim będzie podróż do Glencoe. No właśnie, no właśnie. Już jutro będziemy w Glencoe, a dzisiaj jeszcze jesteśmy tutaj na Szkocji, szkockich, Szkocji Sands Caravan Park. Tak? Zaraz sprawdzę w ogóle, czy dobrze to mówię, czy nie. Tak, Sands Caravan and Camping w miejscowości Gairloch. O właśnie, w miejscowości Gairloch. Powiem Wam, że jest generalnie pięknie. O, fajny kemping, duży kemping, pody, karawany, namioty oczywiście, motorhomy, wszystkiego czego potrzeba. Przyjechaliśmy, nie wiało, a teraz wieje i padało oczywiście. Czego można było się spodziewać innego. Dlatego też ten kemping pod jest idealnym rozwiązaniem. Dobra, a my idziemy. Dziewczyny już z przodu. Idziemy obejść po prostu sobie ten, to miejsce. Nieźle położony w ogóle jest <coughs> ten kemping, bo jest tutaj przy samej plaży. Oddzielany tylko wydmami. No i na dosyć dużym obszarze, powiem Wam, że na dość dużym obszarze. No to jest generalnie super, że tak jest. Tutaj mamy ten boksika, jednak przymocowany linkami, tak jak po prostu powinien być. A mój nie był. I dlatego wyszło to, co wyszło w dniu wczorajszym, że namiot złożył się jak, jak po prostu paczka zapałek. Idziemy tutaj takie jakiś skatepark. <coughs> Tutaj playground, o, i Dorota będzie sobie <coughs> śmigać na oponie. Zobaczcie. Ale czad. Leci. <laughs> A na mnie będzie dobre? Pokaż. Pokaż. Masz, misiek. Nagrywa się teraz. To nagrywa się cały czas. Możesz mnie nagrywać. Gruby. Gruby, słuchajcie. B. Dobra. Gruby jest chyba za ciężki. Uwaga. O Jezu, jak szybko. Dobre, udało się. Grażyna, teraz ty. Jesteś lżejsza ode mnie. Chodź, chodź, chodź. O, idzie Łukasz. Mogę jeszcze raz się przejechać? Ostatni raz, bo już wiem jak. To stań tutaj, misiu. Pozdrawiam wszystkich. No to słuchajcie. Je, gdzie? Uuu. O, mnie dupa boli. O kur... Trzymaj. Fajnie to, no nie?
Dla, dla dzieci, to nie?
Ale zabawa. Grażyna, ty też będziesz jeździć.
Tak. Kiedy?
Tam składają namiot.
Huśtawki są. Łukasz? Łukasz! Zaklukałeś?
Klucz zamknął.
Zamknęłeś?
A ogrzewanie wyłączył.
Okej. No pewnie nie.
A patrz, jak zapierdziela ona. Ale ty, ale ty to, Dorota, pędzisz szybko. A namiot to składają.
O, ono, ono tak fajnie, co nie? Patrz, jak on na niej to tak leciutko wygląda.
No, ja tylko...
<laughs> Ona nawet wróci na tym.
No dobra, idziemy dalej sobie po tym kempingu. Powiem wam, że jest naprawdę potężny. <coughs> Każdy ma tak jakby swoje miejsce tutaj. E, nikt nikomu nie wchodzi w drogę. Fajnie, dużo kamperwanów jest.
Mega. No i przyczep też oczywiście. Namiotów może nie aż tak, ale mam wrażenie, że chyba więcej jest tych. Więcej jest kamperów tutaj. Idziemy zobaczyć krowy highlandzkie. Zobaczymy, czy tam gdzieś będą. Tu, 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 tu. I na plażę pójdziemy. A to jest długa, siedem metrów chyba. Ciekawe, gdzie oni by ją stawiali. O, patrz, Dorota. Jest rzeka. Na, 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 na. Gdzie te krowy? Tutaj gdzieś były, nie? Może z drugiej strony są. Take care. Tu jest napisane take care, bo są bydło. Przechodzimy na własną odpowiedzialność. A tam są. Ej, dobra, ja pójdę pierwszy, bo wy będziecie cały czas na tym, no już na filmie. No to Łukasz, puść mnie, bo nagrywam was z tyłu, jak idziecie cały czas. No chyba, że chcesz. O, tu są. W końcu, Dorota, na koniec prawie Szkocji krowy te. Tam są dużo. Można do nich. Grażynka wybiegła do przodu jak z procy.
Tam jest Skye. Tam masz te góry. Widzisz, ta charakterystyczna góra na Skye tam jest. Ta trójkątna. Zaraz tutaj nie widać teraz. Poczekajcie. O, teraz widać. Zobacz, widzisz? I krówki. Ua! Tam są jeszcze byczki Fernando. No. Można wejść tam, ale to na własną odpowiedzialność tam. To są byki czy krowy? Byki tutaj. A my nie przejdziemy na drugą stronę. Ja pierdzielę. Będziemy musieli się wrócić. No. Bo to... A no. Tam, a to wrócimy się, jejku. Patrz, patrz, zobacz. Co mogę? Po wodzie. Zrobić... O! Patrz, patrz. Dawaj, dawaj. O, patrz, zdjęcie. Strzelamy. Zdjęcie. Hello. Widziałem.
Nie. Patrz, jak fajnie widać, co nie? A ma kulturę.
O kurczę.
To kupę ma? Tamta mała jaka fajna. Patrz, się trafi po głowie.
Piękna jesteś.
Ale fajna, co nie? Dorotka?
No. Czemu nie jesteś uczesana? Nikt cię nie uczesał. Patrz, jakie masz kołduny.
Ale...
To to coś by jej się skleiło, co nie?
No.
No kołtuny mają, no.
Ale grzywę ma fajną.
No, zarąbiste.
Obcięte one są, ale patrzy się i mówi, o co za durnie przyszły. Cholera jasna. Mu. Mu. Chodź. Mm. Ej, tamta się liże, zobacz.
Ale dzień dobry, dzień dobry. Dnia kolejnego oczywiście. Witam Was serdecznie. E, słuchajcie, no to już szósty dzień, piąty, już człowiek się można powiedzieć e, gubi, ale dzisiaj spaliśmy e, w takim oto camping podzie. E, no bo generalnie trzeba było trochę odpocząć od takiego namiotowego e, stylu. E, poza tym byliśmy po ostatnich nocach, byliśmy mega, mega e, przemęczeni. E, I cóż mogę powiedzieć, no i generalnie no, powiem Wam, że na dobrze, na, na dobre nam to e, zrobiło. Dzień się zaczyna, e, dzień się zaczyna, w nocy trochę padało, wiało, teraz też troszeczkę wieje. E, tych camping podów tutaj troszeczkę jest, jak widać, tam za mną, zobaczcie. Jest ich tu, tutaj trochę. Kemping w ogóle prezentuje się w tak, że jest, no, jest dosyć duży. Tam tutaj są kamperwany, tutaj mamy na środku gdzieś jakiś taki play, playground, tutaj mamy taki plac zabaw. Tutaj są wydmy, za wydmami jest morze. No i generalnie można powiedzieć dużo dosyć też namiotów. I tam on się też ciągnie, i tam od góry i tak dalej. Tutaj na środku mamy toalety, chociaż takich, chociaż toalety, prysznice, miejsce, w którym można sobie coś ugotować. E, e, tam dalej też jest kolejny taki punkt, no i gdzieś tam, tam jest recepcja, restauracja, e, taki widok po prostu na góry. No jest, powiem Wam, że jest mega, mega, mega jest ten kemping, fajnie zorganizowany. E, no, e, no poleciłbym, naprawdę poleciłbym go z czystym sumieniem. Sands Caravan, Campsite, camp, Camping on, Campsite and Caravan, coś takiego w ogóle. Gollich, Görlich, Girlich, no kurde, już nie chce mi się w ogóle, nie, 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 będzie gdzieś tutaj na dole, tutaj będziecie mieli na dole gdzieś po prostu to napisane, jak to się nazywa. No, dobrze nam, powiem, zrobiło w ogóle, seryjnie dobrze nam zrobiło w ogóle to, że tutaj e, mogliśmy sobie przespać się w tym podziku, naprawdę. Słoneczko się gdzieś przebija, a tymczasem po prostu zaraz pewnie jakieś śniadanko. Tutaj zna-, e, Grażynka z Łukaszem ostatni, ostatnią noc z nami byli. Ostatnią noc i oni już wracają do domu, a my ruszamy dalej. Dzisiaj ruszamy już do Glencoe. Zostaniemy tam tylko jedną noc. Jedną noc. Natomiast pojutrze, jutro rano już wracamy do Derby, bo niestety na Loch Lomond nie udało się. Nie udało się i musimy jeden dzień wcześniej wrócić. Ale cóż, pewnie tam jeszcze wrócimy. Fajnie. Popatrzcie sobie.
Jest po prostu mega. Dobra, no to ja już idę w takim razie i oglądamy dalej. Wiecie co, jeszcze postanowili my, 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 bo jak już spakowani i wszystko, jest godzina w sumie za dwadzieścia dziewiąta, to jeszcze postanowiliśmy się po prostu przejść na krótki, krótki spacerek. Poczekajcie, przetrę kamerę. O, będzie mnie lepiej, lepiej widzieć. Ekipa już gotowa. Także cóż to można powiedzieć. Lecimy, lecimy. Przejście na, na wydmy. Powiem Wam, że wieje wiaterek, ale zimno nie jest w ogóle. Także jest, jest przyjemnie. Kolejny dzień się rozpoczyna. Rozpoczyna się kolejny dzień. Także no, jest, jest, jest megaśnie. Myślę, że jeszcze za dwadzieścia trzydzieści minut tutaj zostaniemy. Zobaczmy jeszcze szybki spacerek. Zobaczymy, czy tu jest przejście jakieś w ogóle. No, niekoniecznie, słuchajcie. Niekoniecznie. Niekoniecznie tędy. Musimy iść do mostku. Ale miejsce na fotkę jest. Nie, tędy Dorota, chodź, już tam za ślisko jest, misiek, chodź. Nie. Nie, jest za ślisko, Dorota, uwierz mi. No, Dorota będzie przechodzić przez kamienie. My też przejdziemy, chodź.
Ja nie idę.
Chodź, damy. Dobra, to my z Grażyną idziemy. Idziemy tamtędy. Po suchym. Posionym. Jak to się mówi. Idziemy po sian. <laughs> Gorzej jak tutaj w błoto wpadniemy zaraz. <laughs> Bo jest miękko strasznie. Idziemy przez wydmy. Zobaczyć ten. A jaki fajny kamperek jest oklejony. Ładnie to wygląda. Jest kładka. Tak to się prezentuje. Idziemy. Jest tam ścieżka? To idziemy tam.
Ślimak podróżny.
O, ślimak, podróżnik.
Idziemy jeszcze na... Słuchajcie, idziemy jeszcze na ostatni spacerek razem tutaj na e, Sands Caravan. A ten kemping jest, powiem wam, że jest, jest duży, jest duży. Jest naprawdę, naprawdę jest duży. Czekajcie, zobaczmy jeszcze raz. Big Sand Beach. Tutaj jest. A miejscowość Gairloch. Gairloch.
Uważaj na ślimaki.
Gairloch. No ślimaków jest dużo. Ale dużo jest w ogóle tych piczy tutaj.
Komuś życie.
Słuchaj, no nie? W takich miejscach w ogóle, że może być, że jest...
No.
No, jeżeli się w dole zatrzymasz, to ci nie będzie wiało. Jeżeli zatrzymasz się w dole. Tutaj też jest, zobaczcie, takie stanowisko. Od wydmy ten, no nie? Duży ten kemping jest. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy na górę. A na górze, a na górze wieje. Wow. Wow. Ale mega. Odpływ jest. Tutaj można wejść na punkt widokowy. I to się prezentuje tak. Tu w dole kolejna rzeka. Plaża jest naprawdę ładna. Tutaj dziewczyny. Tam nasze kemping pody. A tutaj oczywiście ja. Żeby nie było, pokażę się. Czekajcie. Kamerę tylko zmienię. I tak to się prezentuje. Fajnie. Powiem wam, że jest, jest mega. Jest mega. Góry się tam przecierają. Zobaczcie. Tam za mną. Przecierają się. Może jakieś zdjęcia bym zrobił w ogóle. O! No właśnie, zróbmy jakieś fotki. Bo powiem wam, że nie wiadomo, kiedy tu będziemy, nie? Ta wysepka jest piękna. Ajajaj, ale tutaj jest fajnie.
I dziewczyny są, dziewczyny są tam za mną. Widać je. Zróbcie sobie razem zdjęcie. Jestem. Ajajaj. Jedziemy, jedziemy. Nie widzę się, nie widzę się, nie widzę się. Kurczę, jestem, jestem tutaj. Wieje trochę, słuchajcie. O, tu jest najwyższy punkt. Tu jest najwyższy punkt. Najważniejsze, żeby nie było zimno, mokro, żeby nie było mokro w ogóle człowiekowi. Bo wtedy w ogóle jest najgorsze, co może być. Ale jest kurde fajnie. Szkocka przygoda powoli dobiega końca, słuchajcie. Powoli, powoli dobiega końca. I naprawdę potrzeba nam było tego, żebyśmy dzisiaj spali w suchym miejscu, osłonięci od wiatru i od deszczu. Nabraliśmy siły, powiem wam. Jedziemy zaraz jeść śniadanie i tym oto sposobem będziemy się żegnać, słuchajcie. Będziemy się żegnać tym oto sposobem z tym, z, te, z tą lokalizacją, no. Jeszcze ostatni, ostatni rzut tutaj. Tu jest jedna rzeka, która wpływa. A tam dalej, tam były krowy highlandzkie, tam jest następna. I tutaj mamy rzut na cały, cały karawan, na cały kemping w ogóle. Fajnie w takim wydmowym, wydmowym klimacie w ogóle. I tam kemping Pody. On się jeszcze ciągnie tam, w tamtą stronę. Dobra, nie przedłużam, lecimy na śniadanie.